Siemaneczko, z tej strony Zębaty, zaczynamy kolejny odcinek z StarCraftixa drugiego, z Custom Gamesów, generalnie Direct Strike, przecież co innego mogę grać, magia tego no. Nie wiem, czy będziemy grać, w ostatnim odcinku była Lara, to jest nagrywany jeden po drugim, no. Tu grałem, tu grałem, nie wiem, no, znaczy mógłbym zagrać wszystkim, ale to, że przypierdolę połowę meczy, to wiecie, to inne. Już, lecz jakkolwiek, Karaxa, a może Karaxem takie full late game'owe na lotniskowcach. Go.
Potrzebujemy więcej minerałów.
A więc, wow, dzisiaj gramy Karaxem. Karax jest strasznie specyficzny. Karax też jest z tych postaci defensywnych w teorii. Jest podział na postaci defensywne i agresywne, wiecie. Istnieje coś takiego. Karax jest z tych defensywnych. Defensywne. W moim mniemaniu defensywne czują się dużo lepiej w późniejszych fazach gry, tak szczerze. W moim mniemaniu defensywne posiadają dużo lepsze, no właśnie późniejsze etapy gry przede wszystkim. W moim przynajmniej, wydaje mi się, że te agresywne właśnie, wiecie, trochę jak, nie wiem, czy to w LoLu, czy to, wiecie, że ten jakby... Czemu on to ustawił na środku do cholery przecież? Że defensywne te, jak to się nazywa? No wiecie, jeżeli tym agresywnym dekom nie uda się zrobić dużo w początku, przepchnąć linii, zniszczyć bunkra, akurat to w przypadku worker tego i to zawsze wie. To wiecie, to one nie są super użyteczne. A wydaje mi się właśnie, że te deki tak typowo... To tam będziesz miał zasięg? Będziesz miał. Dobra, tu się zaraz wszystko ustawi. Jeszcze nie mam żadnej. To będzie super late game. Mi się inaczej. Wydaje mi się, że te defense decki typowo mają dużo lepszą fazę późniejszą. Balans, wydaje mi się, że balans jest najbardziej nie, ale nie, Raynor nie jest. Jakkolwiek najlepiej czuję się w środkowej etapie i wydaje mi się, że jest też troszeczkę bardziej uniwersalny niż, że tak powiem, standardowa. Jak moja fala później. Niż standardowe te, jak one się nazywają.
Nadszedł koniec.
Niż standardowe, czy tam, czy też defensywne.
Przybył lotniskowiec.
Okej, mam lotniskowiec. Ja chcę cię scofać do takiego punktu.
Metamorfoza zakończona.
Dobra. A i ona posiada coś takiego, że on ma trzy takie fajne drony, które z nim latają i naprawiają jednostki mechaniczne. Więc teraz to nie będzie to. Okej, jest spoko. Zostawiamy drugi od razu. Potem pewnie dodamy, wiecie, Anihila. A czym się wyróżniają? Strażnicy, szarża, rekonstrukcja, czyli że mogą powstać raz, to tam ma cooldown, ale że raczej oni nie zdechną wam tu i nie dobiegną tutaj, więc że tak się nie dzieje, to praktycznie oni po prostu to jest praktycznie jako pojedynczy ten.
Mutacja zakończona.
A nie, okej. Kariery nie uważają. Problem będzie taki tylko, że przeciwko budynkom będą dość słabe rzeczywiście. Ale widzę, że jesteśmy w stanie zapuszować. Ej, jeżeli... Ej, jakby to już raczej powinno być wygrane. Bo jeżeli przeciwni, jeżeli ja założeniowo czymś, co będzie super w późnych etapach gry dobrze działało, już zacznę na tym etapie wygrywać, no to jest coś nie tak. A omówienie jednostek szarża, szarża rekonstrukcja dokładnie raz. Energizery to są jednostki, które posiadają Reclamation, to jest trzeciotierowy i to pozwala przy... A, ładnie, ładnie, szanuję. Ale w takim razie dokonstruujemy to zaraz.
Ostrza sprawiedliwości. Nasza furia. Nikt się. Ostrza.
Tylko muszę policzyć. Bo w sumie tak od razu. Okej.
Tak się. Moje życie za Aiur.
Dobra, dostawiliśmy parę jednostek.
Moja medytacja jest...
Bo on będzie chciał mnie kontrolować. One posiadają coś takiego jak przyspieszenie ataku. Rekonstrukcja jest super ważna. Jak idziemy, to to też będzie super ważne. Tą erkę przydałoby się też zaraz zrobić. W tym momencie to ja mam bonusy do prędkości ataku i to weźmiemy, żeby przejąć wrogie jednostki. No i to jest teraz moja jednostka. I ja mam teraz dwa Goliaty. Te Goliaty nie są w stanie w tym momencie wyłączać moich karierów. Tym samym, no wiadomo, te jednostki zaraz odzyskają, ale no przez chwilę dostaję tą jednostkę, przez co ona nie kontroluje mi moich karierów, więc jest spoko. O. No obserwatorzy jak to obserwatorzy, czyli widzą jednostki niewidzialne. Anihilatory posiadają barierę oraz Shadow Cannon. Shadow Cannon, jak ktoś grał w kampanii, wiedział, ale to jest zasadniczo coś takiego, że wystrzeliwuje serię pocisków w cel, taki no do niszczenia pierwszych celi. Miraże, tutaj są to troszeczkę inne, bo widzą Phasing Armor, czyli tak jak wcześniej, jak w poprzednim odcinku, jak ktoś oglądał Stalkery z Phasing Armor, czyli tak. Okay. Się wycisza? Nie dam się wyciszyć. Nieważne w takim razie. Trochę racji koleś ma, bo nie opłacało się w te trzy Goliaty. Aczkolwiek przeciwnik poszedł dużo latających, to jakby nadal jest do przeżycia. I ja będę miał miraże. Ale tak. Cofniemy do trzeciej linii. Ja teraz muszę sobie sprawdzić to. Bo tu mają... Zaraz sprawdzę sobie na jednym ustawieniu, ile miejsca dokładnie mam.
Potrzebujemy więcej minerałów.
On posiada Phasing Armor, jak przeczytałem jeszcze, to nie ten. Miraże, dodatkowy zasięg. Okej. Kolosy jak kolosy, czyli standardowo Firewing, który podpala 410 hajsu, daleki zasięg, tyle. No i kariery już zdążyliście poznać. Ustawiło tak, tak, potem się ustawiło tak, czy ustawiło się tak, tak, ustawiło się tak, ustawiło się tak.
Tak, tak. Myślę, czy nie zostawić tak po prostu.
Systemy uzbrojenia aktywowane. Teleportacja przebiegła pomyślnie.
Musiałbym spojrzeć. O, tu będę widział teraz, jak najlepiej są te kolosy.
Teleportacja przebiegła pomyślnie. Systemy uzbrojenia aktywowane.
Tu mógłbym tak wbić. No i tak by się je zaczęło ustawiać. I teraz byłoby spoko. Fazujący armor będzie czymś super ważnym w tym przypadku, bo to jednak no, jest armor, czyli tymczasowe wyłączenie obrażeń i 2 za. Damy zasięg jednostkom obronnym, bo się przyda. Tyle. I zasięg do Feniksów. Plus jest taki, że Terran zrobił też fajną rzecz, w sensie nie wiem, czy to patrzy na mnie, ale poszedł też late game. Hyperion jest super late game'owy, bo może się cofać, ma działo Yamato, czyli jak normalny krążownik, tylko silniejsze, bo zadaje obszarowe. Ma strasznie duży damage, 22 damage jak z karabinu. Jeszcze do tego mamy Svena, który jest w stanie to go zabezpieczać bardzo często. Powoduje, że to naprawdę powinna być dobra gra. O, miraże. Dobra, jak miraże są włączane, to nie jest jeszcze źle. Oj, super, i teraz tu jest ostro. BC, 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 o Jezu. Dlaczego jest BC skrót?
Czas na...
A, BC to nie jest do mnie, czyli BC to może być... Będą Banshee, nie wiem. Seryjnie nie wiem, czy będzie BC.
Systemy uzbrojenia aktywowane. Teleportacja przebiegła pomyślnie.
Dobra, dodaliśmy więcej miraży, żeby pilnowały powietrza. My mamy ten... On może iść w same Goliaty, jasne. Tylko problem jest taki, że jak pójdzie w same Goliaty, to zaraz ja mogę go dokontrować troszeczkę ziemią. O, to jest to. Tu jest dużo więcej ziemi czysto atakującej. Goliaty są fajną, ogólną jednostką, z tym się zgodzę, ale one nie są, wiecie, jakimś tak przeciwko, wiecie, latającym bogiem przeciwko naziemnej, nie. Jako ogólna jednostka jest naprawdę Goliat dobrą jednostką, tak jak można i zrobić. Ale jako taki pojedynczy super... Na pojedyncze cele już nie jest taka dobra. Mam taki G. Szybki meczyk. Nie zdążyłem się. Nie wiem, czy będzie w statach widoczny. Liczba zabitych jednostek, no, utraconych. Czemu rzeczywiście? A, bo tak, bo jednostki, którymi strzela lotniskowiec, czyli karierę, tak, tak, są jako jednostki liczone, więc to jest tak naprawdę To nie jest ściśle tyle, ile straciłem. Podgląd. Tylko tak widzicie, 77 jednostek spełniłem, a liczbę utraconych punktów. Mówię, więc tym samym ja mogłem mieć jedną z większych ilość zabójstw, no bo kariery jakby wliczają się w staty, znaczy te strzały lotniskowców, ale liczą się w staty, ale nie już w pieniądze, więc wielkie dzięki za oglądanie, ja byłem Zębaty, to był StarCraft 2 Custom Games, zostawcie suba, lajka i komentarz, hej!